Dzień dobry, tym razem witam Was z lasu. Jest już lipiec w zasadzie, więc Piotr i Paweł powinni grzyby zasiać. Pogoda również sprzyjająca, bo ostatnie dni to mnóstwo opadów, w lesie jest wilgotno i parno, więc taką pogodę lubią grzyby. Więc zobaczymy, czy są już grzyby w lesie. A tutaj właśnie jest coś wychodzącego z mchu. Wygląda na borowika. Trzeba zobaczyć trzon. Tak. No, piękny krasnoborowik ceglastopory. Widać młodziutki, kilkudniowy i do koszyczka. A trochę dalej tutaj mała rodzinka pieprznika jadalnego, czyli kurki pospolitej. Dokładnie kurka, no nie chce wychodzić, tak, wyłamuje się. Trudno. Ale już pierwsze grzybki jakieś są. No i następne kureczki tutaj malutkie, czyli świeżo, świeżo wyrośnięte. No więc zaczyna się okres grzybobrań. Są już też pierwsze muchomory. Co prawda ten jest bez centków jeszcze, ale muchomor prawdopodobnie czerwieniejący. Za to trochę dalej już trzy i to z centkami na kapeluszu białymi, więc muchomory. No a tutaj coś ciekawego też jest, ale co? Wygląda na borowika. A niestety. Gorzkoborowik żółtopory. Tak myślałem, bo to jasny kapelusz, żółty pod kapeluszem, no i taki czerwony trzon. Niestety grzyb nie do jedzenia. Pogorzki. Szukamy dalej, no może jakieś wreszcie borowiki się znajdą dzisiaj. A muchomorów przybywa. A dla mnie to zawsze była oznaka, jak były muchomory, były prawdziwki. Więc szukamy borowików szlachetnych jeszcze. Oby już były. No i mamy kolejne statko pieprznika jadalnego.
O, tutaj dość spora rodzina. Tu, tu i tu i tam. I jeszcze tam. Widzę się żółci. Łatwo je właśnie zauważyć, bo są żółte. No więc zbierajmy to, czym bór darzy, czyli kurkę. Kurki. No i mamy kolejną rodzinkę tych żółtych grzybków, które smaczne są w różnych postaciach, a najsmaczniejsze to chyba z jajecznicą od swojskich kur. Także ja będę dzisiaj jadł pyszną żółtą jajeczniczkę. Po znalezieniu kolejnych kurek tak sobie pomyślałem o tej jajecznicy, że aż zgłodniałem i już chyba muszę kończyć to dzisiejsze krótkie grzybobranie. I pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję, żeście oglądali ten filmik. To są moje dzisiejsze grzybki w takim wiadereczku niewielkim, ponieważ nie spodziewałem się dużego grzybobrania, więc to tylko tak symboliczne. Zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia w kolejnym filmie.